Zmorę i nocnicę. Sen dla Słowian był szczególną porą, w trakcie której dusza odpowiadająca za jaźń i świadomość mogła opuszczać ludzkie ciało. Po to, by dowolnie podróżować do przeszłości i przyszłości, a także wszystkich możliwych miejscach tego świata. Wędrówka tej duszy nie stanowiła dla człowieka niebezpieczeństwa, gdyż w czasie snu wciąż pozostaje w nim dusza tchnienia i życia. Jak dobrze wiemy, dla Słowian życie kończyło się w momencie, gdy obie składowe duszy ulegały z niego. Ten fakt starały się wykorzystać demony nocne, które porę snu traktowały jako idealną okazję do ataku na bezbronnego w tym czasie człowieka. Zmory i nocnice dokuczały człowiekowi ugryzieniem i wyssaniem krwi, a także próbą podduszania bądź zesłaniem na niego koszmarów. Od zarania dziejów człowiek lubił się wysypiać, zatem nic dziwnego, że w tym, że starciu z demonami nocy człowiek nie przybierał w środkach, chcąc się od nich uwolnić. Na obszarze słowiańszczyzny wierzenia na temat zmór były różnorodne. Jest jednak zgodność w tym, że nocami człowieka dręczyły przeważnie przeklęte dusze żeńskie. Podczas opowiadania ludowych opowieści o zmorach i nocnicach nikt raczej nie posługiwał się nazwami zmór lub nocnik. Męskie demony snu, jeśli się już pojawiały, to przeważnie we folklorze, gdzie opowiadano czasem o gniotakach, gnieciuchach. Wygląd demonów przeszkadzających człowiekowi we śnie nie był sprecyzowany. W słowiańskich podaniach zmory przybierały rozmaite postacie, zarówno ludzkie, jak i zwierzęce. Jednym z najczęstszych wyobrażeń zmory jest postrzeganie jej jako przezroczystej kobiety z nienaturalnie wydłużonymi kończynami. Typowe dla zmór były również posiadanie nieestetycznych, zrośniętych brwi. Takie zmory były dobrze widoczne w świetle księżyca podczas pełni, jednak w porze nowiu, absolutnej ciemności, istoty te stawały się całkowicie niewidzialne dla człowieka. Inną antropomorficzną postacią zmory jest groźnie wyglądające, zdeformowane dziecko, często z czerwoną czapką na głowie. Czasem również demony te dostawały się do człowieka pod postacią kota, łasicy, żaby, ćmy bądź myszy. Bywały nawet na tyle przebiegłe, że czasem maskowały one swoją obecność w igle bądź ćbie słomy. Posiadane przez zmorę umiejętności sprawiały, że te z łatwością były w stanie przedostać się do domostwa. Demony nocy nie potrzebowały wcale kominka ani otwartego na noc okna. Żeby przedostać się do swojej ofiary, wystarczyła im wyłącznie dziurka od klucza, przez którą przechodziły pod dowolną postacią.
Zmorę powszechnie wyobrażano sobie jako istotę żywiącą się ludzką krwią. Stworzenie wampiryczne. Ślady po ukąszeniu krwiożerczego owada często dla ludzi było dowodem na to, że koło ich legowiska grasuje niebezpieczna zmora. Atakujący demon miał w czasie siadać na klatce piersiowej swej ofiary, którą następnie przygniatał i poduszał. Z tego powodu w kulturze ludowej różnych regionów pojawiają się obaczne nazwy zmór: gniotek, gnieciów, dusiołek, siodełko. Taka ofiara zmory, jeśli w porę się nie wybudzi, na następny dzień budzi się wyczerpana. Demony te raczej nie zabijały ludzi, gdyż byli oni ich żywicielami. Wyssana z człowieka energia zawsze się regenerowała, przez co zmora zależało raczej na tym, by swą ofiarę zostawić przy życiu. Czasem jednak wyjątkowo żarłoczna zmora mogła w swym szale zabić ofiarę, pozbawić ją całej energii. Człowiek dręczony przez zmorę rzuca się w swym łóżku, poci się i jęczy, nie mogąc zaznać spokoju. Poczucie charakterystycznego ukłucia w klatce piersiowej było jednoznacznym dowodem na to, że człowiekiem zainteresowała się jakaś wredna mara. Działalnością zmór było też tłumaczone zjawisko paraliżu sennego, nocnego porażenia mięśni podczas równoczesnego zachowania pełnej świadomości. Nic w tym dziwnego, warto przypomnieć, że zjawisko paraliżu sennego towarzyszy zazwyczaj bardzo nieprzyjemne doznanie psychiczne, takie jak ogłuszenie, dudnienie lub dzwonienie w uszach, a także uczucie bezwładnego spadania bądź wykręcania ciała, przegniatania klatki piersiowej lub kończyn. Człowiek chronił siebie i gospodarstwo przed zmorami na rozmaite sposoby. Niektórzy wyczekiwali nadejścia zmory po to, by podstępnie zamknąć ją w butelce, którą następnie wyrzucano do ognia bądź wody. Skuteczna była również zmiana pozycji snu, ułożenie się w łóżku nogami w miejscu głowy, tak by zdezorientowana zmora nie wiedziała, w jaki sposób zaatakować. Typowy dla zmór był również strach przed lustrami. Rzekomo demony te były na tyle brzydkie, że po ujrzeniu własnego odbicia natychmiast uciekały tam, skąd przyszły. Zmniejszoną szkodliwość zmór w dzisiejszych czasach wiele tłumaczy właśnie tym, że obecnie w ludzkich domostwach jest więcej zwierciadeł niż dawniej. Dobrym sposobem przegonienia zmory było nakarmienie jej. W tym celu mówiono jej w nocy zaproszenie, z którym bardzo chętnie korzystała. Taka mara pukała wówczas rano do ludzkiego domostwa pod postacią dziewczyny, która bez żadnego słowa zabierała podarunek i znikała. Niektórzy jednak za nic w świecie nie chcieli iść na ustępstwa demonom. Tacy mogli chcieć odegnać zło za pomocą ustawionej na sztorc przy łóżku kosy lub siekiery. Od zmór należy wyraźnie oddzielić nocnice i płaczki.
Nocnica w wierzeniach Słowian była pośmiertną formą egzystencji potępionej kobiecej duszy. Gdzieniegdzie wierzono w to, że nocnicami stawały się dusze dziewczyn zmarłych pomiędzy zapowiedziami a zaślubinami. Opisywano je jako długonogie istoty żyjące w lasach, czeszące się szyszkami, kręcące się nieopodal rozdróż, przy których mogły atakować wędrowców. Tak wyobrażeniem nocnicy blisko było do znanych z Wiedźmina północnic. Szkodliwą działalnością nocnic było również nawiedzanie ludzkich domostw, których interesowały się przede wszystkim niemowlętami. Takiemu niemowlęciu nocnica przeszkadzała szczypaniem i wybudzaniem. Nagłe wybudzenie dziecka w środku nocy z płaczem tłumaczone było bardzo często tym, że którąś drogą musiała zakręcić się do niego płaczka. Nocnice wyobrażano sobie czasem jako młode lub stare kobiety. Ich częstym atrybutem było czarna suknia.